Cześć! Czytadło, kolejny odcinek. Dzisiaj dla Was mam książkę Potęga teraźniejszości, Eckhart Tolle. Książka bardzo znana, książka z dziedziny duchowości. Książka, która kilka lat temu bardzo dobrze mi zrobiła. Kiedy byłem w czasie takim w moim życiu dosyć trudnym, w którym zmagałem się ze sobą, w którym doświadczałem takiego psychicznego kryzysu, ta książka bardzo mi pomogła. Oprócz pracy psychologicznej, ten sposób pracy duchowej wniósł w moje życie nową jakość i taki rodzaj obecności, coś bardzo pięknego. I dzisiaj króciutko o tej książce. Kto to jest Eckhart Tolle? Eckhart Tolle to jest człowiek, który stał się nauczycielem duchowym. Stał się tym nauczycielem duchowym po tym, jak doświadczył w swoim życiu przemiany. Opowiada o tym, że cierpiał, intensywnie cierpiał i w którymś momencie swojego życia nagle w takim doświadczeniu wirowania, opisuje to we wstępie do tej książki, jego cierpienie znikło. Po tym doświadczeniu 2 lata spędził na ławce w parku, siedząc, kontemplując, ciesząc się z tego, co jest. A potem różni ludzie zaczęli go pytać o różne rzeczy i w ten sposób stał się nauczycielem duchowym. Zaczął innych uczyć. Jak być w tej obecności, a właściwie czego nie robić, żeby jej doświadczyć. I o tym jest ta książeczka. Potęga teraźniejszości. Co to takiego jest potęga teraźniejszości? Potęga teraźniejszości to inaczej obecność. To nasz wewnętrzny spokój. Religie mówią o tym, że to po prostu Bóg, który nas zamieszkuje. Chrystus, Budda, nasza prawdziwa natura, prawdziwe ja, coś bardzo głębokiego w nas. I tą obecnością wewnątrz jesteśmy. Oprócz tego, że mamy ciało, psychikę, to w rdzeniu mamy to coś, co nazywamy właśnie obecnością, co Eckhart Tolle nazywa potęgą teraźniejszości. Pozwólcie, że przeczytam wam króciutki cytat z tej książki, z rozdziału W głąb tej oto chwili. Kiedy wyzbywasz się nawyku uciekania przed teraźniejszością, radość istnienia przenika wszystko, co robisz. Gdy tylko ogarniasz swoją uwagą teraźniejszość, doznajesz wrażenia obecności, cichego bezruchu spokoju. Przyszłość nie jest ci już potrzebna jako źródło spełnienia czy satysfakcji. Nie oczekujesz, że cię zbawi. Nie przywiązujesz się więc do efektów tego, co robisz. Ani porażka, ani sukces nie może zmienić twojego wewnętrznego jestestwa. Odnalazłeś życie przesłonięte sytuacją życiową. To życie Jest zawsze obecne. To życie to nie jest życie biologiczne, psychologiczne, to jest coś w nas, co jedynie wymaga obudzenia. Nie jest też tak, że ja mogę to zrobić, to po prostu zaczyna się dziać w moim życiu. Niektórzy ludzie doznają tego nagle, inni doznają tego w procesie, jednak każdy ma do tego dostęp. Potęga teraźniejszości to nie jest termin opisujący nawyk bycia w tu i teraz, tak jak gdyby tu i teraz było jakimś punktem w czasie, który trzeba złapać. Jeśli zaczniecie trenować łapanie punktu tu i teraz, to się okaże, że łapanie punktu tu i teraz myślami jest niemożliwe po prostu. Raczej chodzi o to, że ta potęga teraźniejszości, czy nasza wewnętrzna obecność rozpuszcza czas psychologiczny. Co to jest czas psychologiczny? Czas psychologiczny to jest pewne kontinuum tego, jak siebie rozumiemy jako ludzie. Na coś czekamy, czegoś oczekujemy, czegoś żałujemy, z czegoś się cieszymy z przeszłości, a czegoś się boimy albo mamy nadzieję w przyszłości. To samo w sobie nie jest złe. Ale Eckhart Tolle mówi, że to jest wierzchnia warstwa całej sprawy. To nie jest istota. Jeśli nie mamy tego czegoś głębszego, to możemy wpaść w wir tego świata, w lęki nadziei, będziemy szarpani jak statek. To życie, o którym on pisze, ono jest przesłonięte sytuacją życiową. To znaczy, to co nas spotyka, to jest jak gdyby rodzaj maski, czy rodzaj powierzchni, czy skóry, ale nie jest jedyną rzeczywistością. Wydarzenia się dzieją, toczą, a w nas coś niewzruszonego, niezmiennego jest żywe i obecne. Jeśli masz ochotę wyruszyć w taką podróż i zobaczyć, co to jest, bo ta książka nie jest o teorii. Ta książka jest formą lekkiej teorii, która mówi, jak wejść w praktykę. A jak można wejść w praktykę? Jak praktykować potęgę teraźniejszości, potęgę obecności? Ano, na przykład przez medytację, przez bycie życzliwym do wszystkiego, co jest, przez pracę. Na przykład wczoraj tutaj z rodziną pracowaliśmy na podwórku i to było bardzo piękne doświadczenie bycia razem, przez dotyk kogoś, złapanie kogoś za rękę, przez, nie wiem, tak jak ja tutaj mam kubek herbaty, przez ciepło kubka herbaty, napicie się. Sposobów jest mnóstwo. Jeśli w tobie rezonuje to, że bardzo, że chcesz tego, że tęsknisz za tą niewzruszonością, to Eckhart Tolle jest dobrym podręcznikiem takiej pracy wewnętrznej. Także bardzo serdecznie zapraszam do tej książki i No i pozdrawiam ciepło i serdecznie.